Ho, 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 z tej strony Malinka i witam Was w dwunastym vlogmasie na naszym kanale. Dzisiaj znowu otwieranie naszych kalendarzy i zaczynamy jak zawsze od doktor Horse'a. Dzisiaj takie y, niebieskie okienko, więc otwieramy. Tutaj widzicie nasze jakieś wszystkie zdobycze z tego kalendarza. Ciekawe, co dzisiaj będzie. Okej, co tu mamy tym razem dzisiaj? Jakieś takie, nie wiem, co to jest, zaraz zobaczymy. I chyba, wydaje mi się, że to są gumeczki. Nie jestem pewna, zaraz zobaczymy. Tak, są to takie zwykłe czarne gumeczki, yy, na przykład do robienia koreczków, czy innych tamten. Po prostu są to zwykłe takie jakieś czarne gumeczki. Zawsze spoko, zawsze się przydają, więc spoko. A my przechodzimy już do naszego drugiego kalendarza, czyli H K M-u. I dwunastkę mamy dzisiaj na samym dole. Już mi się tutaj wszystko rozwala na tym H K M-ie. O, uwaga. Poszło wszystko. Dzisiaj też dosyć sporo okienko. Zobaczymy, co dzisiaj ciekawego nas tu czeka. A dzisiaj mamy taką jakąś miniaturową szczotkę. Hmm, aha, dobra. Tu mamy ogólnie do, jak to powiedzieć, do głowy konia, że tak powiem. Taka malutka H K M-owa szczotka. Zawsze fajny gadżet do stajni, bo zawsze te szczotki się zazwyczaj gubią. Więc dzisiaj naprawdę fajny dzień kalendarzowy i widzimy się już w następnym vlogmasie. <laughs> Do zobaczenia.